Witajcie w czwartym już odcinku serii Multi MCraft. Ja jestem Lmk, a dziś, a może nie, jeszcze nie będę zdradzał, czym zajmiemy się dzisiaj. Yy, przez, grałem przez długi czas, kopiąc tunele. Jest ich teraz naprawdę mnóstwo, ale znalazłem też dużo surowców. Jak widzicie, mam diamentową łopatę i diamentowy kilof. No ale tutaj niewiele ciekawego. Zaczynamy w takim miejscu, ponieważ znalazłem lapis lazuli, na który czekałem. Jeszcze wcześniej go nie spotkałem. Jest to pierwszy raz i chciałem się z wami tym podzielić. Ile? Jupi! Cztery, pierwszy raz. O to mi chodziło. O, jest więcej. Jeszcze. Nie, nie wierzę w to, ale będzie niebieskiej wełny. Cudnie. trzydzieści cztery. Czujecie to? trzydzieści cztery za pierwszym razem. Uff. Nie no. Wspaniale. Na to czekałem. Wiekopomna chwila i to już w czwartym odcinku. Wykopię jeszcze trochę tutaj tego węgla. O, nawet żelazo jest. I pójdziemy na górę. Diamentowy kilof i łopatę... Nie, kilof zrobiłem do kopania surowców, ale gdy widzę tą prędkość, to nie mogę się powstrzymać i często kopię nią zwykły kamień. No cóż, muszę się przyzwyczaić, żeby tego nie robić. O, dużo węgla. Jeszcze tutaj jest. Węgiel nie jest mi aż tak potrzebny, bo pochodnie tylko tutaj używam w tych tunelach, a do niczego innego on mi się nie przyda raczej. Dobrze, załatajmy dziurę i możemy iść na powierzchnię. Na to czekałem. Lapis lazuli. Będzie niebieska wełna.
Dobrze, wracamy. Pokażę wam przy okazji, ile tu wykopałem. No, to nie jest aż tak długi tunel, bywały dłuższe. Często ograniczała mnie lawa, gdyż musiałem zatrzymać się. Nie mogłem dalej kopać. O, jak tutaj. Tam też raczej. Tutaj, tutaj. Jak widzicie, tutaj są nasze dwa wejścia. Powiększyłem je o kratkę tą, aby można było szybciej schodzić. Jeszcze dodam system z wodą, abyśmy mogli... Abyśmy nie musieli łapać się z powrotem drabinki przy schodzeniu. Podróż jest dość długa. Tu jakaś jaskinia, ale nie będziemy jej na razie badać. Jak widzicie, kilof już tyle zużyłem, co oznacza, że wydobywałem dużo surowców. Mam mnóstwo czerwonego piasku, też zwykłego piasku dużo nazbierałem. Byłem na pustyni, wyrównałem teren, na który będzie farma kaktusów. Miałem nie mówić. Dobra, stało się. Uchyliłem wam rąbka tajemnicy. A, chyba tego nie widzieliście. Proszę, zrobiłem schodki drewniane. Domku też nie widzieliście. Kurczę, zapomniałem o tym. Tutaj jeszcze niedokończone wejście jest. Dynie. Dynie znalazłem przy okazji, gdy... Oj, chwilkę. Dobrze, jestem z powrotem. Dynie znalazłem przy okazji, gdy drewno szukałem. Znalazłem cztery. Postawiłem, o, tak. W końcu poprawiłem wejście. Teraz wygląda to tak. Ogólnie cały domek poprawiłem. Widzicie, ma taki wygląd. Tam magazyn dokończony. O, owieczki. Weźmiemy wełnę i już idziemy do środka, bo jest ciemno. Trzeba iść spać. Magazyn zrobiłem. Oj, tu nie wejdziemy. O, że trzeba będzie rozwalić płotek. Ej, po co to robiłem? Będę musiał chodzić naokoło. O, nawet nie ma miejsca. Jak widzicie, mam trochę lawy już. Tutaj dwa łóżeczka, lampka. Pokażę wam jakiś fajny motyw. Pójdziemy spać.
I budząc się, tak jakbyśmy wyłączali lampkę nocną, bo jest dzień i już musimy wyłączyć. Nie wiem, tak jakoś mi się trafiło, wygląda to ładnie. Zebrałem też mnóstwo cobblestone'a, nie wiem, co ja będę z niego robił. O, nawet nie mam gdzie chować już. Będzie trzeba tutaj postawić drugą skrzynkę. Yy, dirt tu nie mamy. Sądu nie. Redstone jest. O. Redstone'a wydobyłem aż tyle. Tutaj mamy węgiel, żelazo, diamentów czternaście, a złota dwanaście. Dziwne, bo zazwyczaj miałem więcej złota, ale nie będę płakał z tego powodu. Dobrze, weźmy deseczki, bo za-, dzisiaj zajmiemy się yy, polem uprawnym, a będzie ono się znajdować tam. Zróbmy sobie motykę, aby zb-, zebrać trochę nasion. Motykę się robi w taki sposób. Ciach, ciach. I mamy. Schowajmy troszkę węgla, żelaza do przetopienia. Dobrze. Yy, ja nie będę zbierał motyka, bo już nazbierałem trzydzieści pięć nasionek. Weźmy też trzcinę cukrową. Ale pokażę wam, yy, jak to się, jak się zbiera. Yy, trzcina jest. Jak używać w ogóle motyki? Nie używamy jej jak większość narzędzi, yy, lewym przyciskiem myszy, lecz prawym. Podchodzimy do takiej oto trawki i klikamy na prawym. Aż w końcu wypadnie nasionko. O, jest. A takie nasionka sadzimy, a potem możemy dostać z niego zboże. Zrobiłem już kontury, szkielet. Pod tymi deseczkami płynie woda, jest to nieskończone źródełko. Nie musi być, ale chciałem, żeby było ładnie. Roślinki muszą mieć dostęp do wody, a to chyba jest najlepszy, y, ekonomicznie rozwiązanie, gdyż... Aj. Jest najlepsze, bo zajmuje najmniej miejsca. No i po prostu jest dobre. <laughs> No nie wiem, jak to powiedzieć.
Znowu! Dobra. Dwa będą przeznaczone na trzcinę cukrową, a dwa będą przeznaczone na nasionka. Weźmy tak. Nasionka, jak widzicie, nie możemy podstawić na trawie, więc musimy ją zaorać. O, widzicie, nawet widać trochę wody. I sadzimy. Pamiętajcie, aby potem nie chodzić po tych nasionkach, gdyż niszczą się uprawy. O, jeszcze trochę nasionek weźmiemy. O, szybko się zrobiło. Kurczak, idź stąd, bo mi niszczysz uprawy. I teraz posadźmy trzcinę cukrową. Trzcinę już możemy sadzić na dircie. Znalazłem trochę jeszcze wcześniej, jak szukałem. O. To wszystko obudujemy szkłem i będziemy mieli szklarnię. Pamiętacie, jak sadziłem drzewka? Pomyliłem się, przepraszam, mój błąd. Wystarczą yy, cztery kratki odległości, gdyż drzewo się rozrasta na dwa. Tutaj są jakieś dziwne, wielkie drzewa, nie wiem dlaczego. Posadziłem ich więcej, bo tam było za mało. Czemu to drzewo jest takie duże? Hmm. Ciekawe, ciekawe. Mamy taki lasek. Przyjemnie to wygląda z domku, jak patrzymy. Wróćmy się po szkło i będziemy budować szklarnię dalej. Mm, gdzie jest glas? Jest. Hmm, nie mam miejsca. Co by tu wyrzucić? Odłożymy ten dirt może. O. Drzwi zamkniemy. I idziemy robić szklarnię. Podobnie będziemy robić z kaktusami. Może wam pokażę gdzie. Tutaj też wyrównałem wszystko. Ogólnie zeb- zebrałem dużo piasku. Tutaj będziemy robić farmę kaktusów. Będzie ona podobna. Zapewne wiecie, jak się robi automatyczną farmę. Więc może nie będę aż tak pokazywał dokładnie, jak się robi.
Ale pokażę już skończony. O, nie mogę. A no tak, już nie mam miejsca. Wejście powinno być raz, dwa, raz, dwa. Tutaj. Ogólnie teraz zamierzam więcej z drewna robić. Jak mówiłem na początku. Dlatego też zmieniłem domek na mniejszy, ładniejszy i drewniany. O tak. Trzcina rośnie na trzy w górę. Raz, dwa, trzy. Chwilkę. Mm, tu jest raz, tu będzie drugi, tu trzeci, więc tu można już dach robić. No i szkoda szkła. To może ja dokończę i zobaczymy się, gdy będzie skończone. Dobrze, jestem z powrotem. Szklarnia jest ukończona. Wygląda to tak. Zejdźmy na dół. No, przyzwoicie. Te deseczki są po to, aby można było po nich chodzić i nie trzeba było niszczyć upraw. Bambusa możemy ściąć. Aj, zapomniałem, że tych podwójnych. No dobra. Posadźmy jeszcze. Po bambusie mi się zdaje, że... Bambusie, tfu. A już mi się wszystko myli dzisiaj. Po trzcinie cukrowej można chodzić, mi się tak zdaje. Więc jeżeli nie, to przepraszam za błąd, poprawcie mnie. Widzę, że mamy mało czasu, także chciałbym wam pokazać jeszcze nieco krajobrazu wyspowego. I tam myślę zakończymy nasz odcinek. Tutaj jest jakaś wyspa z krzyżem. Na pewno wykorzystamy ten motyw. Będziemy ją tak nazywać. Jest tutaj dużo wysepek, ładnych zresztą, ciekawych. Włączę jeszcze foga chwilkę, żeby ładnie wyglądało. O. Więc ja się z wami żegnam. Zapraszam na mój kanał do oceniania, komentowania, no i subskrybowania. Na razie.